No witam Was wszystkich. Dzisiaj jeździmy z Emilią. Jesteśmy z Amelią. A 20 godzin ma wyjeżdżonych. Śmigamy sobie po Jastrzębiu. No i zobaczymy, co nas tu dzisiaj będzie czekać. I dociągnij, dociągnij. O, elegancko. Zewnętrzna i do wewnętrznej dostawienie. Pyk. Jedziemy sobie szeroko, zawrócimy na rondzie. I na lewy pas się ustawi. Dokręć, dokręć. Ok, my pojedziemy w lewo. Czyli mamy tutaj sygnalizację kolizyjną i patrzymy, czy ktoś jedzie prosto. Ustępujemy, jeżeli jadą prosto. I dociągnij do wewnętrznej. Okay. I na kolejne skrzyżowanie teraz jedziemy w lewo. I dociągaj mocno. O, i gaz. Odpuść sobie. O. Jak tylko widzisz tych pieszych, pamiętaj o tym reagowaniu trochę szybciej, tak? Żeby jakikolwiek sygnał dać egzaminatorowi, żeby on wiedział, że ty prawdopodobnie zobaczyłaś tych pieszych, nie?
Mhm.
To, co gadaliśmy, że póki ty jakoś nie zareagujesz, to egzaminator zakłada, że ty nie widzisz tego pieszego, tak? Jeżeli jest z twojej strony jakaś reakcja, no to on wtedy jest trochę spokojniejszy, nie? Bo jakiś sygnał ma, że prawdopodobnie widzisz i że będzie ok, nie? Mniej go stresujesz. Pomimo, że wydaje ci się może, że to ty się bardziej stresujesz na egzaminie, ale jednak myślę, że egzaminatorzy też pewien stres przeżywają.
No właśnie.
Dlatego jako kursanci musicie zadbać o to, żeby tego stresu mieli jak najmniej. Tak, redukcja, popuść sprzęgło i gaz. Tak, czekasz, aż zejdzie całkowicie i dopiero wtedy za linię możesz wjechać, nie?
Mhm.
Więc tak sobie zwalniaj, żebyś spokojnie się wymieściła.
Bo w sytuacji, kiedy wjedziesz za linię, a pieszy jeszcze nie zszedł, no to będzie koniec egzaminu, nie? To lepiej sobie szybciej wyhamować, większy dystans złapać, żeby mieć więcej czasu na ocenę sytuacji. No i to jest najprostsza rzecz, żeby z tymi pieszymi poradzić jakoś na tym przejściu. I my nie mamy komendy, to jedziemy prosto. Możesz sobie do jedynki zredukować i takie spokojne, bardzo płynne podejście do tego auta. O, tak jest.
No, ja się boję.
No i zatrzymaj się, cyk. Dobra, ręczny. Popuść sobie sprzęgło i trzymaj te sprzęgło. Zrzuć, dodaj gazu i popuść sprzęgło. No i pięknie. I gaz mocny i dwójka. Te szarpnięcie dlaczego takie? Bo odpuściłeś trochę gaz. I on ci wyhamował automatycznie, nie? Jakbyś mu ten gaz zostawiła, a nawet delikatnie dodała, to on fajnie pociągnie i wtedy będzie to ruszenie takie płynne. Jak hamuje, będzie pewnie skręcał. Nie, przed tamtym hamuje. Zawsze jak ktoś tam przed skrzyżowaniem zaczyna hamowanie, powinien odwrotnie robić. Najpierw sygnalizować, potem hamować, nie? My w lewo jedziemy. Odpuść sobie gaz, wyhamuj troszkę i jedziemy. Szybki skręt, płynnie odkręt i gaz. No i bardzo ładnie. Na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym zawracamy od zewnętrznej do wewnętrznej i szeroko sobie jedź. Tak, szeroko, szeroko. I teraz sobie delikatnie ściągasz do środka. Prawo kierunkowskaz i odkręcenie elegancko. Lewo kierunek.
Jak dopiero ci się zmieniło, zrzuć sobie na luz, noga ze sprzęgła i odpoczywasz. Na bok noga, relaks. Przeważnie zmiana świateł około minuty trwa, nie? Do minuty, no. Możesz sobie obserwować światła na przejściu. Jak są zielone, to wiesz, że na pewno nie będziesz ty miała. Jak się zmienią, to możesz sobie przełożyć bieg, nie? Już przygotować. No i z przeciwka masz auta. Znowu mamy sygnalizację S1, czyli kolizyjną, czyli wszystkich tych trzech, co tam stoją, musisz puścić, nie? Więc nie śpiesz się dojeżdżając, tylko na spokojnie. Daj sobie dwójkę od razu i tocz się pomalutku, czekaj na nich. Popuszczasz se sprzęgło i jedziesz za średnie. Dokręć. I gaz mocno, uciekasz. Tym gazem dajesz tak możliwość jeszcze przejazdu tam innym autom, trochę szybciej uciekasz ze skrzyżowania. My jedziemy z pierwszeństwem. Kierunkowskaz miga i tak, dociągaj, dociągaj do wewnętrznej. Tak, staraj się, żeby sprzęgło było puszczone na zakręcie. Nie jeździmy ze sprzęgłem dociśniętym w zakręcie, tak? To jest poważny błąd, który zimą, jeżeli w poślizg wpadniesz, to cię eliminuje. Nie masz szans wyjść z takiego poślizgu. Dobra, na tym sobie na razie zakończymy i do następnego.